Witajcie kochani, zapraszam serdecznie na kolejną prognozę tygodnia. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za te czterdzieści tysięcy subskrybentów. Będę robiła dodatkowo jeszcze jedno nagranie jako podziękowanie na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Inspiracje to przygotuję za dzisiaj, a teraz o tym, co nas czeka w następnym tygodniu, czyli od dwudziestego ósmego listopada do czwartego grudnia do Barbórki. Przechodzimy do naszego kosmogramu. dwudziestego, dwudziestego ósmego Mars teraz w biegu wstecznym w znaku Bliźniąt stoi w trygonie do Saturna i ten aspekt będzie nam pomagał realizować konkretne pomysły, czy też idee, zaprasza do akcji, do działania. My wiemy, że Mars jest jeszcze w biegu wstecznym. Mars w biegu wstecznym zabiera nam energię, zabiera nam siłę, zabiera nam motywację lub też, że może być tak, że energię cały czas przeznaczamy na coś, co w ogóle nie będzie nam potrzebne, czyli zastanowiłabym się cały czas nad tym, gdzie chcę kierować swoje mocy, swoje siły, dla, swoje siły, dlatego że razem z Marsem w trygonie do Saturna jest bardzo dobry czas, aby przemyśleć swoje metody działania, aby może podejść inaczej, czy też zadziałać inaczej, aby coś osiągnąć. Jednocześnie razem z Saturnem w znaku Wodnika na pewno działamy do przyszłości, myślimy o przyszłości i Saturn zatwierdza wszystkie nasze działania, wszystkie nasze akcje długofalowo, na długi, długi czas, dlatego oszczędzałabym swoją energię, oszczędzałabym swoje siły, wiedząc, że Mars pozostanie w biegu wstecznym aż do dwunastego stycznia. Nie rezygnowała z tego, nie podejmowała, co naprawdę chcę robić, co mnie zajmuje, co mnie <clears throat> inspiruje, ale y, odpowiednio zastanowiła, co chcę na, naprawdę stworzyć do przyszłości na stałe, ponieważ ten Saturn będzie wasze decyzje y, zatwierdzał na długi, długi czas i to jest y, protegowanie podczas tego dnia, nawet trzy dni utrzymuje się ten aspekt, bliźniaki, wodniki, wagi, baranki, lwy, strzelce.
Mogą tutaj naprawdę zadziałać i stworzyć sobie jakieś nowe wizje życia, ale wszyscy z Marsem retro musicie przemyśleć po prostu, jak działacie, jak komunikujecie i jak działać, aby być po prostu bardziej produktywnym. dwudziestego dziewiątego, czyli następny dzień, mamy trudny aspekt. Merkury w znaku Strzelca, który nie czuje się tutaj za dobrze, stoi w opozycji do Marsa w biegu wstecznym. Ten aspekt nie tylko mówi o możliwości zerwania, o możliwościach kłótni, o możliwościach sporów. Mars jest retro, czyli wyciąga, może wyciągać jakieś stare tematy, nierozwiązane konflikty. Tutaj słowami można kogoś skrzywdzić, tutaj można za szybko coś powiedzieć, można kogoś obrazić, można kogoś okaleczyć. Jednocześnie aspekt właśnie kłótni, zerwania, czy tej ostrej wymiany zdań. Dzień niepokoju, za dużo może być krytyki, przyczepiania się, sytuacja jakaś konfliktowa w świecie. Tu mogą być prowokacje słowne, to mogą być pisemne, to mogą być jakieś es em esy, to może być w internecie, na social mediach. <clears throat> Bliźniak jest związany z social mediami, przekaz wiedzy, przekaz informacji, czyli niedobry dzień na rozmowy wszelkiego rodzaju, ale także dodatkowo dzień bardzo nerwowy, dużo niepokoju, szczególnie muszą uważa-, za-, uważać bliźniaki, strzelce, panny oraz ryby. Pierwszego zaś grudnia przechodzimy, czyli wchodzimy w nowy miesiąc z następnym takim sobie aspektem. Tych aspektów w tym tygodniu będzie właśnie dużo takich dosyć napiętych. Wenus w znaku Strzelca stoi naprzeciw Marsa retro, czyli w opozycji. Wenus w znaku Strzelca kocha wolność, kocha niezależność, patrzy do przyszłości, chce sprawiedliwości, szuka szerokich, dalekich horyzontów, tak jak ten horyzont tutaj za mnie, a Mars niestety w biegu wstecznym wyciąga jakieś stare tematy z poprzedniej zimy, których ta Wenus za bardzo patrząca do przyszłości, szerokie horyzonty, dziewiąty dom, Jowisz za bardzo nie chce, nie chce słuchać i dlatego ra-, razem z tym aspektem podejdźcie do tego aspektu jako taki dzień nauki, aby Możliwie zaakceptować inne poglądy, inne wizje, które mają, które ma osoba, z którą tutaj będziesz skonfrontowany, ale także w komunikacji, w rozmowach i w kontaktach. O tym mówi także znak Strzelca. Potrzebna jest tolerancja, odpowiedzialność i odpowiednia komunikacja. Ten aspekt, czyli Mars w opozycji do Wenus, Mars retro, będzie na pewno wpływał na cały miesiąc. Znowu muszą uważać na konflikty w relacjach i w partnerstwach wszelkiego rodzaju, Strzelce, bliźniaki, ryby, panny, ale także podczas tego dnia uważałabym i nie podejmowałabym żadnego ryzyka, jeżeli chodzi o finanse. Drugiego grudnia Merkury w kwadracie do Neptuna. Zajrzyjmy, czyli przerzucamy na drugiego grudnia Merkury w kwadracie do Neptuna, czyli ta czerwona linia. Ten aspekt niestety jest podczas tego dnia jest napięciem, tak? Czyli kwadrat jest trudnością, gdzie trzeba nałożyć tutaj dużo siły, żeby coś rozwiązać, ale z kwadratem nie będzie to dzień dobry do koncentracji, czy też obiektywnego spojrzenia na dany temat. Jeżeli ktoś ma na przykład jakąś pracę, gdzie wymagana jest naprawdę dyscyplina i szczegóły, tu można stracić kierunki, tu można stracić orientację, tu można zostać samemu oszukanym, to mogą być iluzje, to mogą być kłamstwa, oszustwa, ale także nie jest dobry dzień na przemówienia, na wystąpienia, na przedstawiania, czy też uwaga na napisanie, jeżeli coś piszesz, czy piszesz maila, czy piszesz coś w social mediach, na komunikację, ponieważ jest właśnie iluzja, kłamstwo, oszustwa, to mogą być także zatrucia wszelkiego rodzaju, czy też dzień taki niepokoju emocjonalnego, nerwowości. Musimy wszyscy uważać, czyli jesteśmy tu i teraz. Drugiego także, czyli drugiego mamy tutaj kilka e, takich e, aspektów. Wenus w znaku Strzelca stoi w sekstylu do Saturna, ale e, następnie będzie tworzyła kwadrat do Neptuna, tak? Czyli i Merkury stoi w kwadracie, i Wenus będzie także drugiego, jestem na pierwszym, stała w kwadracie do Neptuna, ale pozytywny aspekt do Saturna w znaku Wodnika i razem z tym aspektem najpierw z, po, z pozytywnym, czyli Wenus pozytywnie nastawiona do Saturna, to są Może chodzić o stabilne relacje i partnerstwa, czy też propozycje współpracy, kooperacji, czy też poprawy sytuacji finansowych, ale także możemy uzyskać jakąś protekcję tutaj jakiejś starszej osoby dla znaków ognia i powietrza, czyli mają duże szanse baranki, strzelce, lwy, wodniki, wagi, bliźniaki. Można tutaj zarobić, można zrobić biznes, można uzyskać poparcie, czy też korzyści finansowe, ale zarazem ten kwadrat Neptuna to znowu są iluzje, oszustwa, kłamstwa, niepowodzenia czy niepewności, ale także odczarowania i rozczarowania, szczególnie właśnie jeżeli chodzi o miłość i o relacje, czyli wszyscy tutaj mamy uważać. Czwartego Neptun wyrusza w bieg prosty. To wszystko omówiłam już w horoskopie, w horoskopie na miesiąc. Tutaj już jest o tej porze, czyli jest godzina dwudziesta druga siedemnaście, siedemnaście. Neptun będzie w biegu prostym. To omówiłam w horoskopie na miesiąc grudzień. Zapraszam serdecznie, link umieszczę u góry, ale także w, omówione jest wszystko w horoskopach na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zapraszam, także link będzie umieszczony u góry. Razem z tym Neptunem, który wyrusza czwartego w bieg prosty, bardzo dużo będzie nam się w głowach rozjaśniać. Wracamy do dwudziestego ósmego czerwca, wtedy bowiem Neptun wyruszył w bieg wsteczny i teraz nie tylko będą te iluzje odchodzić, czy też złudzenia, czy też urojenia, które może niektórzy budowali, czy też my budowaliśmy przez długi czas, czy sobie coś wyobrażaliśmy, czy szliśmy za jakąś iluzją, czy jakąś fantazją. Neptun będzie w biegu prostym rozjaśniał, ale także w swoim domu, gdzie ma największą siłę, tak? Czyli Neptun w znaku ryb jest na raz na sto dwadzieścia cztery lata, będzie teraz rozprzestrzeniał miłość, radość, duchowość, spirytualność, współczucie i kreatywność. Bardzo dobry czas rozpoczyna się dla wszystkich osób spod znaku ryb, raków i skorpionów, byków, panny oraz e, koziorożca. Czwartego także Słońce ustawia się w trygonie do e, Chirona w znaku byka i ten trygon Słońce czwartego, jesteśmy na czwartym, tak, w trygonie do Chirona, tak, czyli taki piękny trygon.
Oznacza przede wszystkim dla znaków ognia i znaków powietrza, czyli strzelec, baran, lew, waga, bliźnięta oraz wodniki podczas tego dnia mogą odnaleźć swoją tożsamość, mogą odnaleźć siebie, mogą zrozumieć siebie, mogą zaakceptować siebie, ale z tym aspektem, ponieważ Słońce jest w znaku Strzelca, czyli ogień, Strzelec jest pół koń, pół człowiek i Chiron jest także w znaku barana. Nie należy siedzieć i czekać, aż samo coś się zrobi, pomimo że Mars jest w biegu wstecznym, ale trzeba podjąć inicjatywę, trzeba myśleć o sobie, nie należy rezygnować z siebie, być aktywnym, zmotywowanym, dążyć do uzdrowienia, bo takie zadanie ma ten Chiron, i przezwyciężyć też swoje słabości. Jednocześnie pamiętamy, że ten Mars w biegu wstecznym mamy nie tylko zajmować się sobą, ale zastanowić, w jaki sposób wykorzystać tą swoją energię wewnętrzną. Podsumowując cały tydzień, czyli podsumowanie całego tygodnia, na początku tygodnia musimy z Saturnem uważać na prawa, na przepisy, na real, na rzeczywistość, tego się trzymamy. Z Wenus i z Merkurym w znaku Strzelca staramy się patrzeć dalekowzrocznie, przyszłościowo, jesteśmy kreatywni, otwarci, otwarci na inność, czy też inne poglądy, inne religie, inne wiary. Wenus to w znaku Strzelca i Słońce, to także otwieramy się na międzynarodowe, staramy się przełamy, przełamywać wąski sposób myślenia, bo znak Strzelca to są dalekie horyzonty, tak jak tutaj widzicie. I uwaga, w tym tygodniu tendencja do oszukania, do iluzji, nie reagowałabym natychmiast, ale najpierw pomyślała i później zadziałała, ponieważ z Merkurem w znaku Strzelca możemy coś za szybko zrobić, za szybko wypowiedzieć, za szybko przekazać jakąś wiadomość, która nie jest prawdziwa. Jednocześnie cały tydzień nie jest dobry na ryzyka finansowe wszelkiego rodzaju, ale także podpisy i umowy ze względu na tego Neptuna grożą kłamstwa i oszustwa, czyli żebyśmy tutaj nie wpadli w jakąś pułapkę. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję, zapraszam oczywiście do konsultacji, zapraszam do robienia horoskopów rocznych na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie wiele się będzie zmieniać. Zapraszam na warsztaty w Mielnie, link będzie u góry pod nagraniem, pod tym wideo, także są wszelkie informacje, jak możecie przyjechać do, do Mielna. Zapraszam, to będą dwudniowe warsztaty. I jeszcze raz dziękuję wszystkim subskrybentom, przyciskajcie dzwoneczek i wtedy będziecie na bieżąco co się dzieje na kanale. Ja będę tutaj robić dalej nagrania i jednocześnie zapraszam już także do wysłuchania horoskopów na grudzień. Pozdrawiam i życzę Wam spokojnego, udanego tygodnia. Do zobaczenia.